Kucika. Jesteś, Rafale, z nami?
Tak, tak, jestem, jestem. Witaj serdecznie.
Mam jedno pytanie, z racji tego, <laughs> że wszyscy widzą, jakie stanowisko obecnie masz, <laughs> to powiedz, jak ja mam się do ciebie zwracać? Proszę księdza, czy też po imieniu będzie, będę się czuła bezpieczniej.
Ewelina, po imieniu, tak? Po imieniu, spokojnie, mam na imię Rafał, więc Rafał będzie w porządku.
Okej, dobrze, dzięki, mam twoje pozwolenie, a więc ruszamy, Rafale, z pytaniami. I to samo pytanie muszę zadać, czym zajmowałeś się w momencie, kiedy poznałeś projekt DuoLife?
Wiesz co, zanim odpowiem na to pytanie, to pierwsza sprawa bardzo ważna, bo dzisiaj mówiłeś o swoim marzeniu i de facto spełnia się też kolejne <laughs> marzenie kolejnej osoby. Gdyż niecałe trzy tygodnie temu, gdy byłem na takiej, nazwijmy to, menadżerskiej kolędzie, czyli jechałem odwiedzić ludzi, którzy są w zespole, podzieliłem się taką sytuacją, że chciałbym kiedyś mieć możliwość powiedzenia o swojej historii. No i mówisz, masz. Więc jest to rzeczywiście, teraz się dokonuje. No a kim jestem i czym, kim byłem? No <laughs> jestem księdzem, tak? To było, to zawsze pytanie mnie rozśmiesza, bo to jest już od siedemnastu i pół roku jestem księdzem, no i dalej tą drogą kroczę, więc tylko to mogę powiedzieć, tak?
Dziękuję za odpowiedź. <laughs> Powiedz mi w takim razie, jak to się stało, że jesteś w DuoLife?
No to jest znowuż ciekawa historia, dlatego że zacząłem się interesować no, ponad dziesięć lat temu marketingiem internetowym i tym, jak wykorzystać internet do przekazywania pewnych treści, także i związanych z byciem księdzem. Zapisałem się na wiele list mailingowych ludzi, którzy uczą marketingu w internecie, jak prowadzić fanpage, wtedy jak prowadzić listy mailingowe. I tak znalazłem się na listach mailingowych Tomka Damiana, tak się znalazłem na liście mailingowej Jacka Dudzica i też między innymi Marcina Gurtowskiego, który w dwa tysiące siedemnastym roku wysłał maila z ankietą. Ja wtedy tę ankietę wypełniłem. Po około chyba kilku dniach odbyliśmy pierwszą rozmowę godzinną. Potem była okazja, że pojechałem do Torunia, poznałem jego przesympatyczną żonę, a po czterech miesiącach okazało się, że dołączyłem do klubu DuoLife.
Mhm. A powiedz mi, co takiego Cię zaciekawiło w projekcie? Czym ten Marcin Cię przekonał, że jesteś tu dzisiaj z nami?
No, to jest też kwestia ważna. Znaczy, to, co mnie zaciekawiło przede wszystkim, to raz, kwestia zdrowia, dwa, że to jest polski projekt, że to są polski kapitał, że to jest wszystko u nas, że to nie jest nie wiadomo gdzie. I trzecia ważna rzecz, która mi bardzo osobiście pasuje jako księdzu, to jest to, że człowiek w centrum, tak? Czyli ta rzeczywistość, że najważniejsza jest osoba, do której idę, tak jak w moim działaniu to jest bardzo ważne, tak tutaj mi się to bardzo spodobało, czyli idea słów marketingu, człowiek, człowiek w centrum.
Tak, zdecydowanie. To jest piękna idea firmy. A powiedz mi, jakie miałeś, czy miałeś w ogóle jakieś obiekcje przed dołączeniem się do firmy?
To pytanie troszeczkę przerobimy, dlatego że kiedy dołączyłem się do projektu, to obiekcji nie było. Obiekcje pojawiły się tak naprawdę później, dlatego że kiedy dołączyłem się w lutym dwa tysiące osiemnastego roku, bardzo szybko złoty lider grupy, a później zaczęły pojawiać się pytania, czy to jest dobre, czy to jest etyczne, czy to jest moralne, czy ja mogę to robić, czy kogoś nie naciągam, co o mnie sobie inni pomyślą. Tych pytań było naprawdę wiele i się po prostu zatrzymałem.
Mhm, ja rozumiem z racji wykonywanej profesji, że, yy, że miałeś takie wewnętrzne faktycznie rozterki, obiekcje, ale powiedz w takim razie, co pomogło Ci przejść dalej, co Ci pomogło pokonać yy, te obiekcje.
Znaczy tak, ja jestem osobą, która szuka odpowiedzi na zadawane pytania i sam lubię grzebać w różnych informacjach. I zacząłem najpierw dużo czytać, potem szukałem ludzi, z którymi mógłbym na ten tematy porozmawiać i trafiłem na Piotra Kraninga, który poświęcił mi godzinę swojego czasu i w czasie rozmowy powiedział jedno zdanie, które tak naprawdę na nowo pokazało mi drogę. To zdanie brzmi następująco. Biznes sieciowy to najbardziej etyczny i moralny sposób rozprowadzania produktów i usług, jeśli działasz etycznie i moralnie. I to było to zdanie, które na nowo pokazało mi, że warto się zaangażować i wtedy te obiekcje po prostu stopniały jak lód w promieniach słońca. Żeby tak używać takiego porównania. <laughs>
Piękna historia. A powiedz mi, co Ci dało DuoLife? Jakie widzisz plusy, zmiany w swoim życiu, zdrowiu, biznesie, być może relacjach?
O ja. To bym mógł długo, ale jest mało czasu, więc tylko tak szybciutko. Po pierwsze, kwestia zdrowia. Ja pracuję dużo na wolnym powietrzu, zajmuję się pogrzebami, a tam wiecie, wiatr, śnieg, upał, deszcz, grad, wszystko. I był czas, kiedy często zapadałem na anginę czy na jakieś bardzo poważne przeziębienia. Od kiedy używam produktów, tak naprawdę odeszło to w niebyt, czyli poprawa zdrowia. Dwa, miałem bardzo poważne wyzwanie związane z moimi stopami, które niemile pachniały. Moi koledzy mówili wręcz, że szczypie w oczy. Dzięki używaniu produktów te wyzwanie minęło, więc raz zdrowie. Dwa, mentalność, głowa. Wiele rzeczy się poukładało we mnie tak naprawdę. Zacząłem dostrzegać na przykład niesamowitą rzecz, że ja jako ksiądz jestem liderem. I dzięki temu, że tutaj jeżdżę na różnego rodzaju wydarzenia i uczę się, jak być liderem, mogę być lepszym liderem też w parafii, czy też na przykład w prowadzeniu jakichś grup duszpasterskich. To jest w ogóle niesamowita sprawa. Kolejna rzecz, jeżdżąc na różnego wydarzenia, tak jakby w Częstochowie, trzydniowe czy jednodniowe, dostając wiedzę, która tam była, wiecie co ja potem robiłem? Przerabiałem to i głosiłem kazania. Przykładowo, było trochę czasu temu na temat trzy K, czyli kierunku, konsekwencji, koncentracji.
I to było na temat biznesu. A ja to przerobiłem na wymiar duchowy i było, jak być dobrym chrześcijaninem, że trzeba mieć konkretny kierunek, koncentrację i konsekwencja, tak, w tym działaniu. Ludzie przychodzili, Rafał, ale dałeś czadu, skąd to wiesz? Mówię, no <laughs> się jeździ, to się wie. Więc ta kwestia. Ponadto dzięki DuoLife byłem na pierwszym urlopie w zeszłym roku na przepięknym wyprawie na statek. Płynęliśmy, to już tutaj Słówka wspominała, niesamowite wakacje, moje pierwsze tak naprawdę zagraniczne i to wszystko też dzięki klubowi DuoLife i osiągnięciu pozycji, która jest w planie marketingowym, czyli pozycji tutaj właśnie menedżerskiej. To jest ta kolejna sprawa, więc mógłbym tutaj naprawdę wiele rzeczy opowiedzieć. No jeszcze ważna rzecz jedna jest. Odbudowałem relacje z ludźmi, które poniszczyłem. To też dało mi właśnie DuoLife, czyli tak naprawdę ogromna praca mentalna. I za to jestem ogromnie wdzięczny wszystkim liderom i ludziom, którzy tutaj są. I za to bardzo dziękuję.
Piękna, piękna lekcja, piękna historia. Kolejny raz widzimy, że jest to biznes kompletny, tak, że działa wielopłaszczyznowo. Powiedz mi w takim razie, Rafale, jaką jedną radę możesz dać tutaj osobom dzisiaj, które nas słuchają?
Radę. Ja bym chciał dać sekret. A sekrety mówi się po cichu, więc słuchajcie, sekret brzmi tak. Decyzja bez działania to pusta deklaracja. To chcę ci powiedzieć. Niezależnie od tego, co dzisiaj robisz, czy jesteś na etacie, czy jesteś mamą, czy jesteś kimś, kto ma swój własny biznes, czy masz jakieś wyzwania duchowe, czy jesteś osobą wierzącą, czy nie, czy poszukujesz czegokolwiek innego, jeżeli masz jakąś decyzję w głowie, to zacznij działać, bo inaczej to będzie tylko pusta deklaracja. Wiem to po sobie, bo kiedy zacząłem działać, to stało się to, co się stało. Dzisiaj jestem zupełnie innym księdzem, zupełnie innym człowiekiem. Wielu ludzi się inspiruje tym wszystkim, co też robię i czynię. I to jest właśnie efekt działania. Więc decyzja bez działania to pusta deklaracja. Po prostu to chcę ci zostawić.
Dzięki wielkie, mega lekcja. Powiedz nam, Rafale, jak długo jesteś w DuoLife i jakie obecnie masz stanowisko?
Zacząłem w lutym dwa tysiące osiemnastego roku. Potem była ta kwestia zatrzymania się. Tak naprawdę ruszyłem, jak ja to mówię, odpaliłem wrotki. Ludzie z zespołu już się pewnie śmieją. W lutym dwa tysiące dziewiętnastego roku, więc półtora roku bardzo czynnego działania i jest pozycja właśnie menedżera regionalnego.
Ale za chwilkę będzie pozycja kolejna, bo mam kolejne marzenia i moje marzenie jest tak naprawdę pomóc jak największej grupie ludzi, którzy są ze mną. Tutaj pozdrawiam cały zespół, cały team, tych, którzy tutaj dali mi wiele serca, począwszy od Tomka Damiana w górze, aż do całej drużyny. I kochani, działamy razem, tak? Jestem tutaj gotów Tobie pomóc, bo wiem, że jak Tobie pomogę, to i także stanie się to u mnie, że będę awansował dalej. No i mam to marzenie, żeby być pierwszym księdzem dyrektorem w tym projekcie. <laughs>
Pewnie, mocno w Ciebie wierzę i wierzę, że zrobisz to, co sobie zaplanowałeś. Także dziękuję Ci bardzo za Twoją lekcję, historię. Kochani, kończymy na dziś. Wszyscy czterej goście się już